Psucia wielu dziedzin w naszym kraju, życia publicznego, też bardzo mocno pomajstrowano przy kodeksie wyborczym.
No.
Podwojono albo potrojono ilość komisji. Jeśli chodzi o środowisko wiejskie, to praktycznie w każdej miejscowości będzie komisja. W miastach też ich będzie o wiele więcej.
A na wsi to wiadomo, że to przy kościele będzie albo przy jakiejś świetlicy, tak?
To, to oznacza, że setki tysięcy osób będą potrzebne do zaangażowania w składach komisji, to jest po pierwsze.
Tak.
Po drugie też em, wprowadzona została zasada, nawet obowiązek dowożenia em, przez publiczny transport albo zorganizowany transport do lokali wyborczych.
Przez gminę.
Moim zdaniem to jest ogromne niebezpieczeństwo związane z, z manipulacją ewentualną w wyborach. Kolejna kwestia, słyszy się też o tym, że rejestry wyborcze będą sporządzane w resorcie cyfryzacji pana Cieszyńskiego. Słyszeliśmy też ostatnio, że praktycznie chyba wszyscy komisarze wyborczy zostali wymienieni, zostali powołani nowi i takich elementów jest cała masa. Jaka jest taktyka na nadchodzące wybory, bo od strony technicznej to będzie bardzo trudno te wybory i przeprowadzić, ale przede wszystkim dopilnować, żeby tam się nic niewłaściwego nie wkradło, mówiąc tak takim językiem najbardziej delikatnym.